Piotr Urbaniak, Kacper Młynarkiewicz, Maciej Sauter, Mateusz Moglinicki, Adrian Dobosz, Radosław Dobek.
Maciej, dobrze, dobrze! Główne miejsce, dobrze!
No i jakże, proszę Państwa, czy oni zasługują na oklaski? Oczywiście, jak najwięcej. Wspaniała.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem.
I teraz zawodnicy oceniani z lewej strony. Specjalnie dla sędziów, jak i publiczności, która wspaniale ich tutaj dopinguje w Sopocie.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa tyłem.
Trzymaj dół brzucha, trzymaj dół brzucha!
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem.
Bardzo ładnie!
Piotr Urbaniak, Kacper Młynarkiewicz, Maciej Sauter, Mateusz Moglinicki, Adrian Dobosz i Radosław Dobek.
Świetnie, Maciej, świetnie! Za spodenki masz pierwsze!
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa przodem.
Kto ma najładniejsze spodenki?
113!
Kto ma najlepszą sylwetkę?
Maciej!
Najładniejsza aparycja, uśmiech?
Maciej!
Dziękuję. W lewo zwrot i żegnamy zawodników.
Pani Wioletta najładniejszy uśmiech ma. Ale panowie również wspaniale nam się prezentują i oczywiście wielkie, wielkie brawa. Dziękujemy bardzo serdecznie. To była finałowa szóstka plus.